Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym z Wami rozważyć fragment z Ewangelii Mateusza z 12 rozdziału od 46 do 50 wersetu. Pan Jezus w Ewangelii Mateusza odpowiada na informację o tym, że jego matka i bracia chcą się z nim spotkać i porozmawiać. I w tym fragmencie przedstawia swoją prawdziwą rodzinę. Jeszcze mówił do tłumów, gdy z zewnątrz stanęła jego matka oraz bracia. Chcieli z nim pomówić. Ktoś doniósł Jezusowi: Twoja matka oraz bracia stoją na zewnątrz. Chcieliby z tobą porozmawiać. On zaś odpowiedział temu, któremu o tym doniósł: Kto jest moją matką i kim są moi bracia? Po czym wskazał ręką na swoich uczniów i oświadczył: Oto moja matka i moi bracia. Każdy, kto wypełnia wolę mego Ojca w niebie, jest moim bratem, siostrą i matką. Ten fragment jest zaproszeniem dla każdego człowieka, faryzeusza, cudzołożnika, plotkarza, oszczercy, złodzieja, ateisty, czy tak zwanego dobrego człowieka, do tego, aby przyjść do Jezusa i stać się częścią Jego rodziny. Bo dla Jezusa każdy wierzący, pełniący wolę Ojca, jest mu bardzo drogi. Dlatego ważne jest bycie we wspólnocie wierzących, którzy tworzą taką duchową rodzinę. Potrzebujemy siebie nawzajem, aby dodawać sobie otuchy, to tym bardziej im wyraźniej widać, że zbliża się ten dzień, jak mówi autor listu do Hebrajczyków w 10 rozdziale, 25 wersecie. Uczy to również nasz szacunku, jaki powinniśmy mieć wobec siebie jako ta duchowa rodzina. Jeżeli, drogi przyjacielu, bracie, nie masz takiej duchowej swojej rodziny, to poszukaj lub bądź tym, który założy w swojej okolicy taką wspólnotę. Nie wiesz co i jak, to zapraszam do kontaktu. Chętnie pomożemy w poszerzaniu Królestwa Bożego i zakładaniu duchowej rodziny, abyśmy mogli w niej znaleźć otuchę, wzmocnienie i siłę właśnie w tych trudnych czasach, w których przyszło nam żyć. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.